No dzień dobry, dzień dobry wszystkim. No nareszcie, nareszcie udało się gdzieś pojechać i coś nagrać po paru tygodniach. Z różnych powodów nie mogłem pojechać nigdzie. A to pogoda, a to praca, a to święta. No ale jesteśmy, jesteśmy. Dzisiaj zaczynamy trochę nietypowo. Zobaczcie, gdzie podjechałem. Zaraz opowiem więcej o tym miejscu. Ta droga, którą tutaj widzicie, to jest droga krajowa numer 16, prowadząca do przejścia granicznego, dawnego przejścia granicznego w Ogrodnikach, do granicy z Litwą. Dobra, wysiadam. Jest godzina 10 z minutami, mamy majówkę, 1 maja. Także jestem po 300 kilometrach właśnie. Fajnie teraz sobie trochę pochodzić. Co to za miejsce? To jest, moi drodzy, miejsce, które upamiętnia ofiary tak zwanej obławy augustowskiej. To była operacja przeprowadzona przez NKWD wspólnie z polskimi siłami bezpieczeństwa w 1945 roku w lipcu, także zaraz po II wojnie światowej. Bardzo wiele osób zostało rozstrzelanych, bo byli Polakami. Tak jak tu jest napisane na tym kamieniu. Dlaczego tu jestem? Dlatego, że jakiś czas temu miejscowe nadleśnictwo wspólnie z oddziałem Instytutu Pamięci Narodowej w Białymstoku utworzył tak zwaną ścieżkę edukacyjną, która tutaj ma swój początek. Zaraz podejdę tam do tablicy informacyjnej o tej ścieżce. Ścieżka zaczyna się tutaj. Tu jest pierwszy punkt tej ścieżki. To jest miejsce upamiętniające ofiary. Mieszkańcy tego regionu obławę augustowską nazywają, no poniekąd oczywiście na pewno słusznie, nazywają drugim Katyniem. Zobaczcie, to miejsce jest przy samiutkiej drodze. Nazywają drugim Katyniem. Tu jest taki wielki krzyż. Tu zaczyna się ta ścieżka, natomiast gdzie się kończy? No właśnie, to jest ciekawostka, bo na pewno się domyślacie. Tak, zgadza się, ścieżka, ostatni punkt tej ścieżki kończy się na samej granicy polsko-białoruskiej. Właśnie udamy się tam za chwilę. Ja oczywiście trochę przyspieszę zwiedzanie, bo jest plan oczywiście napięty. Jeszcze kilka miejsc chcę zobaczyć i dzisiaj, i jutro.
Także udamy się do przedostatniego punktu tej ścieżki, tam gdzie można dojechać samochodem. To jest miejscowość Muły. Zaraz, zaraz właśnie tam się wybiorę. A teraz jeszcze podejdę, pokażę wam informacje na temat całego tego przedsięwzięcia. Dobra, wracamy za chwilę. Dobra, jesteśmy bliżej tej tablicy, która tutaj nam wyjaśnia, o co chodzi. Zobaczcie, to jest ta ścieżka. Nadleśnictwo wspólnie z IPN-em białostockim. Tu jest mapa. Z tej mapy oczywiście niewiele wynika, więc musiałem sobie w inny sposób poradzić, żeby wiedzieć, gdzie i którędy iść, gdzie jechać. Opowiem Wam za chwilę, jak dojedziemy do miejscowości Muły, tam gdzie jest przedostatni punkt ścieżki i ostatni, gdzie można dojechać samochodem. Opowiem Wam, jak sobie poradziłem. Z tym, że ta mapa jest niezbyt czytelna. No dobra, to trzymajcie się w takim razie i do zobaczenia za chwilę. No więc słuchajcie, mały przystanek na trasie prowadzącej do miejsca, gdzie muszę zostawić samochód. Chcę pokazać Wam to miejsce, żebyście mieli jakiś charakterystyczny punkt, który trzeba minąć, żeby trafić tam, gdzie jadę. Ale o tym jeszcze opowiem później. Natomiast tu jest krzyż oraz kamień upamiętniający miejsce, z którego ofiary obławy augustowskiej tak zwanej były wywożone prawdopodobnie do wsi Kalety, w okolice wsi Kalety, która się znajduje na Białorusi obecnie. NKWD wywoziło Polaków w tamte miejsce. To jest, na kamieniu jest napisane prawdopodobnie. O tym jeszcze powiem później, jak już będziemy na samej granicy. No dobra, to jedziemy dalej. No i dobra, dotarliśmy na miejsce. To jest ostatnie miejsce, gdzie mogę dojechać samochodem. No więc krótko, z miejscowości Giby, gdzie zacząłem dzisiejszą opowieść, kierujecie się na Rygol, cały czas trzymając się czerwonego szlaku. I mimo tego, że droga wygląda na leśną, jest to droga publiczna, można dojechać aż w to miejsce. Tu jest leśniczówka, a my musimy iść tam. Teraz już idziemy pieszo. Dalej nie wolno nam pojechać.
A przyjechaliśmy w ogóle stamtąd, także jak będziecie jechać z tamtej strony, to pamiętajcie, że na tym skrzyżowaniu trzeba skręcić tutaj w lewo. Przy kontenerze. O, pogoda jest w miarę, chociaż jest dosyć pochmurno, ale mam nadzieję, że deszcz mnie nie złapie, bo czeka mnie jeszcze trochę marszu. No dobra, to co? Widzimy się chyba na miejscu. Trzymajcie się. No i dobra, jesteśmy w tym miejscu. Prawie na samej granicy. Już tam widać tabliczkę pas drogi granicznej. Jeśli chodzi o dojście w to miejsce, to trzymacie się ciągle takiej drogi twardej, żwirowej. Nigdzie nie skręcacie. O, tutaj jest jeziorko i dojdziecie na miejsce. Miałem trochę wątpliwości, idąc tutaj, czy to na pewno tu. Ten folder, który dostałem z nadleśnictwa. Zaraz powiem, o co chodzi. Trochę mi zamotał już od tego miejsca, gdzie zostawiłem samochód. Trochę mi zamotał w głowie. No ale dobra, idziemy dalej. Tutaj kończy się ten szlak. Kończy się droga ofiar obławy. I tutaj ślad się urywa po Polakach, dlatego że strona radziecka, ani później białoruska nie zgodziła się nigdy na ekshumację, a nigdy... O, zobaczcie, tu jeziorko. Jeziorko podzielone na pół, na część polską i białoruską. Tak to wygląda. Po tamtej stronie drogi już nie ma.
Tutaj ślad się urywa po Polakach wywiezionych w ramach obławy augustowskiej. Prawdopodobnie pod miejscowość Kalety, która tutaj nieopodal za tymi drzewami się znajduje. Badacze tej obławy dysponują tylko niestety zdjęciami satelitarnymi. O, tam z drugiej strony widać, granica wychodzi na brzeg. O, tutaj w tym miejscu i jeziorko jest podzielone. Co ciekawe, na samym jeziorze, jak widzicie, też jest znacznik, który pokazuje, gdzie już nie można przepływać. No dobra, to tyle w takim razie. Smutne miejsce, bo szlak upamiętnia wielką tragedię. To tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym miejscu. Jedziemy dalej zwiedzać i oglądać i nagrywać. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym miejscu. Aha, no miałem oczywiście jeszcze opowiedzieć historii tej ulotki, którą zdobyłem z nadleśnictwa. Na stronie Nadleśnictwa Pomorze jest informacja, że wybierając się tą drogą na spacerek czy rowerem, zachęcają do pobrania ulotki informacyjnej o przebiegu trasy. No, wszystko fajnie oczywiście, natomiast nadleśnictwo jest czynne od poniedziałku do piątku, więc no, musiałem coś wykombinować, żeby jakoś zdobyć tą ulotkę. Napisałem maila do nadleśnictwa, czy mają może ulotkę w formie elektronicznej, w formie PDF-u. Okazało się, że mają. Wysłali mi dzień po moim zapytaniu. Także. Ale powiem wam szczerze, tak szczerze wam powiem, że nie jestem do końca pewien, czy to na pewno jest tu. No nie wydaje mi się, żeby to była inna droga. Ale trochę inaczej sobie wyobrażałem zakończenie tej drogi. No mam nadzieję, że to jest tutaj. Wiecie, ciężko kogoś spotkać na takiej drodze, więc niestety nie mam kogo zapytać. Tu oczywiście nieopodal jakiś samochód stał miejscowy, jacyś ludzie tam coś robili w terenie. Ale nie wiem, może jak patrol jakiś będzie jechał, to zapytam ich. Oczywiście zgłaszałem przybycie wczoraj tradycyjnie.
Uciąłem sobie miłą pogawędkę z panem dyżurnym. No, ale nie wiem, słuchajcie, czy to jest na pewno tu. Wszystko na to wskazuje, natomiast stuprocentowo pewien nie jestem. Na pewno jestem pewien miejsca, które przyjechałem samochodem. To na pewno było tam. Linki do tych miejsc, w których byłem, nawet do tego miejsca na granicy, które widzieliście przed chwilą. Na Google Maps jest droga poprowadzona praktycznie do samej granicy. To jest właśnie ta droga. Ja wrzucę oczywiście odnośnik, bo wiem, że wielu z Was ciekawi, gdzie byłem, gdzie nagrywałem. No to oczywiście wrzucę tam, gdzie zostawiłem samochód i do tego miejsca, gdzie zaczynaliśmy nagrywać. Wszystko Wam pokażę. No dobra, to co, jedziemy dalej nagrywać. Przepraszam, że taki rwany film, ale dawno nie nagrywałem, jakoś tak wypadłem kompletnie z obiegu. No i idę sobie teraz leśną drogą, wracam. O, tu wszędzie są takie tablice. Nie można w ogóle wchodzić. Ostoja zwierzyny. Osobom nieupoważnionym wstęp wzbroniony. Ptaszki śpiewają, no a ja cóż. Wracam do samochodu. Tam, gdzie zostawiłem. Przy leśniczówce. No trochę bardzo malownicze miejsce. No oczywiście bardzo też smutne. Ale no polecam się wybrać. Trochę mnie rozczarowała ta granica. Nie wiem, myślałem, że może coś tam więcej będzie, że będzie jakaś tablica, coś. No chyba, że to nie jest tutaj. Może jeszcze kogoś uda mi się zapytać. Jak nie, no to będę musiał, cóż, przyjechać jeszcze raz. No dobra, to tyle z gadaniem. Aha, jeszcze na koniec. Pozdrowię Klaudię. Klaudia, pozdrawiam Cię serdecznie. Dziękuję, że oglądasz moje filmy, że bardzo lubisz oglądać moje filmy. Klaudia to jest córka moich przyjaciół. Także pozdrawiam Cię serdecznie i dzięki, że oglądasz. Dziękuję też nowym widzom, którzy dołączyli ostatnio. A my cóż, jedziemy nagrywać dalej. Jest godzina, dochodzi 14, także nagrywamy. Jutro też będę nagrywał, czyli 2 maja. No to miejsce jest takie niepewne, <laughs> powiem Wam szczerze. Nie sądziłem, że to jest tuż nad tym jeziorem. Myślałem, że to jest bardziej w głębi lasu. No ale być może tu. No innej drogi, szczerze mówiąc, nie widziałem, żeby prowadziła do granicy, oprócz tej. No nic, w każdym razie może jakoś uda mi się ustalić, czy faktycznie to było tu, czy nie. Dobra, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym miejscu. Na razie.